Cześć. Obudziłeś się dzisiaj rano i pierwsza myśl, która przyszła do głowy, to co? Wkurwienie czy przerażenie? Masz poczucie, że twoje życie zmierza w bliżej nieokreślonym kierunku, jakieś zewnętrzne siły wpływają na to wszystko, co robisz? Jak to zmienić? Jak budzić się z ekscytacją? Jak czuć, że to, co robisz, ma sens, że zmierzasz dokładnie tam, gdzie, gdzie chcesz, a nie tam, gdzie cię życie poniesie? No właśnie i odporność psychiczna jest jednym z narzędzi, cudownym narzędziem, które pozwala nad tym wszystkim panować. Panować nad poczuciem wpływu na własne życie, mieć realny wpływ na to życie i kontrolę emocji, swoich emocji, które do nas przychodzą z zewnątrz, tych emocji, które budzą się w nas na podstawie tego, co robimy, co nas, co nas spotyka. Nie daj się życiu, weź się za rogi, panuj nad nim i zmierzaj tam, gdzie chcesz, panuj nad swoimi emocjami. Jak chcesz to zmienić, zapraszam do współpracy.